Konopie to rośliny o ogromnym potencjale. Były częścią naszego życia przez tysiące lat. Teraz jest czas, by znów o nich pamiętać. Konopie są nie tylko materiałem budowlanym, ale także lekarstwem, źródłem energii, a nawet inspiracją dla artystów. Muzeum Konopi w Warszawie to przestrzeń, która pozwoli nam odkryć, jak ta wyjątkowa roślina zmieniła świat. To miejsce pełne historii, edukacji i pasji. Dzięki Waszemu wsparciu będziemy mogli stworzyć przestrzeń, która zachęci do nauki i zainspiruje kolejne pokolenia. To nasza wspólna misja. Chcemy, aby nasze muzeum stało się centrum wiedzy o konopiach, ich potencjale, historii i przyszłości. Wspierając nas, inwestujesz w projekt, który ma ogromny wpływ na przyszłość ekologii, zdrowia i edukacji. Pomóżcie nam otworzyć Muzeum Konopi w Warszawie. Wasza pomoc to krok ku lepszej przyszłości. Każda darowizna, każde wsparcie ma znaczenie. Dołączcie do naszej misji. Wspólnie twórzmy historię, która wprowadzi nas na nowe poziomy wiedzy i zrozumienia. Razem możemy to osiągnąć. Wspieraj Muzeum Konopi już dziś.